Cześć ludzie, z tej strony Sbarian 4 i dzisiaj gramy w Minecraft. I się was nauczę, jak robić drag clicka. Najpierw trzeba mieć dobrą myszkę do tego. Więc na YouTube są takie poradniki, jakie myszki są dobre do drag clicka. I jak się dowiecie już, a chyba że macie i wiecie już, jaka jest, to przechodzimy do działania. Najpierw, żeby był lepszy drag click, znaczy najpierw trzeba sobie tak przejechać palcem po wzdłuż biurka lub stołu. I jeśli wam się odbija palec, kiedy go pchniecie, to znaczy, że już jesteście prawie gotowi do drag clicka. Tak wygląda, a jakby ktoś nie wiedział, jak wygląda drag click, to tak wygląda drag click. Ale on się przydaje do bicia i do budowania, więc fajnie. Ale zagadałem was, więc dalej. Dalej trzeba poślinić sobie palec, żeby był lepszy drag click i go lekko wytrzeć. Potem trzeba sobie założyć na myszkę, na te przyciski, taśmę izolacyjną. Ja tutaj miałem taką niebieską, jak widzicie. No i tylko taką udało się mi znaleźć. No i kolejny krok. Kolejny krok wygląda tak, że tylko trzeba położyć na myszce dwa palce i zacząć je pchać do przodu lekko. Ale musicie lekko trzymać, nie możecie klikać mocno, bo wam może wyjść albo nie. Nie możecie klikać mocno, tylko lekko klikacie, kiedy lekko trzymacie właśnie ten palec na myszce. Lekko i go pchniecie. Potem, a teraz wam pokażę, jak się prezentuje taki drag click. Uwaga! Wykopałem dziurę, nie wiem ile, bo nie mam stopera. Ale wiem, że bardzo dobrze było.
Więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia i cześć.